Jestem na żywo? Damn, jestem. Ale kurde, powiem wam, że fajną miniaturkę sobie zrobiłem dosyć. Dobra, kurde, pograłbym w tej coś. W coś bym sobie, kurde, pograł. <clears throat> Tylko nie wiem, w co bym sobie pograł. Co by była ta za fajna gierka? UFL jest na tym? Na Steamie w ogóle? Na konsolach jest ta gra. O kurde, a co to jest Initial Drift Online za 0 zł? O kurde. Ale fajnie, dostałem za darmo gierkę. Super. Jest do odebrania normalnie na Steamie, co się rzadko zdarza. Naprawdę to się rzadko zdarza. Żeby na Steamie ktoś coś dawał za darmo, no to się bardzo rzadko zdarza. Ale ogólnie widzę, że recenzje ma mieszane, grafika taka, no taka bym powiedział dosyć przeciętna, trochę przypomina mi to BeamNG Drive. Ale może sterowanie tym samochodem jest przyjemne, chociaż nie wiem. Ale chciałem sprawdzić, czy jest UFL na Steamie. O kurde, jest! Ale jaja. Nie grałem w tą grę. A, aha, kurde. Nie jest dostępna na Steamie jeszcze. Nie ma daty wydania, ale jaja, ale już tu chciałem grać. Kurde. No to kurde, nie wiem co. Nie mam karty do przechwytywania obrazu, a gierkę mam na PlayStation 5. Oj, słabo, słabo, słabo. Słabiutko, że tak powiem. Słabiutko. <clears throat> No to w coś innego chyba trzeba zagrać. W Portala może. W Portala sobie pogram. O Jezu, jakie to jest głośne. Dostałem takiego ear rape'a, że ja nie mogę. Strasznie głośna jest ta gra. I w ogóle ja jedynkę przeszedłem całą, ale dwójki nie miałem okazji przechodzić.
Tryb kooperacji? Nie. Dobra, kontynuuj. Okej, co my tu mamy? Okej, muszę prawym strzelać. Ty, czekaj, ale guzik jest tu. Jak ja mam tam wejść? Nie. Tu? Nie wiem. Ta. Wskoczę tu? Ja wskoczę, dobra. A jak ja mam teraz wrócić? O, no i super.
Excellent. You're a predator, and these tests are your prey. Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test.
O, ukończyłem osiągnięcie.
Do you know who else murders people who are only trying to help them? Did you guess sharks? Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel. Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not
Mogę edytować tego? Edytować.